Z moim kolegą. Przywitaj się znowu. Halo.
Ale ja też nagrywam swój odcinek.
A, no to trudno, i tak się przywitaj.
Dobra, siema. No to ty się do mojego przywitaj.
Elo, elo, siema, siema. Dobra, to gdzie wsiadamy? Tutaj? Aj, wsiadłem.
No nie, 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 wyłaź, wyłaź, wyłaź. Albo dobra, wsiadaj.
O, jedziemy.
Dobra, weszłeś.
No już widzowie, jedziemy sobie bardzo wolno, ale chociaż jedziemy. Chyba nam się ekran zepsuł. Czekajcie, ja tu powiększę ekran, bo wam się chyba słabiej oglądało.
W ogóle to jest mój.
Dobra. Waiting for player.
Mam pierwszy film w zanadrzu. W ogóle ja mam taki big brain.
Mhm.
Znaczy nie wiem, czy to jest big brain, ale ja sobie nagrywam filmy wstecz, bo ja będę miał daily. Znaczy, bo ja mam daily, co nie? Pięciodniowe.
No.
No.
W ogóle widzowie, zapomniałem wam powiedzieć na 10 subskrypcji.
I
Co robię na 10 subskrypcji?
nie wiem.
Na 10 subskrypcji...
Masz daily dziesięciodniowe.
Na 10 subskrypcji mam daily 10-dniowe.
No, jak mi się spodoba daily, to ja sobie też pyknę.
Przeszukujemy szafki. Może coś będzie ciekawego. Na razie...
Ja wiem, gdzie jest energetyk.
O, jabłuszko! Mam jabłuszko.
Ja wiem, gdzie jest, chłopie, taki energetyk, którego jakby nikt nie zna.
A gdzie?
To nie powiem ci.
Czemu? Idę spać. Dobranoc. A jednak nie idę spać.
O, mam energetyk.
Czemu? O, fajnie.
Idę sobie po kolejny.
A gdzie mogę ja kolejnego?
Ale nie wiem, czy jest. O, nie ma. O, tutaj zawsze był.
Aha.
W ogóle kibel.
Idę się kąpać.
Kibel?
Ej, jest trochę schudłem, patrz.
I co jest? No ja też właśnie.
O, dobra, robimy to ile. O, papier!
Ej, chodź do zielonego.
Patrz!
Chodź do zielonego pokoju.
Patrz, psuję papier!
Chodź do zielonego pokoju.
Dobra.
Albo do niebieskiego.
O. Ja idę spać. Dobranoc, widzowie. Ty.
Nie możemy spać. A my mamy low energy, to musimy jakby przeszukiwać szafki. O, ciastko.
Ale jakie... O, dobra, ja przeszukuję szafki, bo... No nie. Może być coś tutaj ciekawego, coś, co nam się przyda.
Ice, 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 ice.
Ale... O, ciastko! Sobie wezmę.
Dobra, ja zjem te ciastko, bo mamy low energy. Znaczy ja mam.
Dobra, ja też zjadłem. I jabłuszko też sobie zjadłem.
W ogóle ten strych.
Jaki strych? Gdzie tu jest? O, strych. Otwieraj to.
Tobie też coś pisze teraz?
Co? <clears throat> Ej, coś pisze nad głową nam.
Nie, tylko niki. Sera bum, chicka bum, a sera bum, chicka.
Idę spać, dobranoc.
No.
Obudź mnie, jak będzie 8, to do szkoły.
W ogóle jakby... Co my teraz musimy zrobić?
8 już?
Bo tego nie wiem.
Lampę.
Bo jak się jakby wbiegało pokoju, to co się robiło?
Bierzemy lampę. <clears throat> Idę za tobą.
O, dobra, teraz już się coś dzieje.
Nie wiem co, ale się coś dzieje.
I teraz będzie pizza. Idę otworzyć, ja idę otworzyć. A nie, idziemy do dinner, kolacja.
Ja idę.
Dinner, kolacja.
Okej, sobie zjemy wspólnie pizzę. Ja miałem też dzisiaj pizzę na obiad. Napiszcie w komentarzach, co mieliście dzisiaj na obiad. Ja miałem pizzę.
Ja miałem bób.
Co? Co miałeś? Bób?
Mhm.
A.
No chyba znasz, co nie?
Tak. Ja mam teraz ochotę na bigos.
No. Bigos is dick. Co?
Nie no, ale ty... Ile to dostawa pizzy trwa? Halo, dostawaj tą pizzę, bo cię walnę pałką. Chcesz pałką w łeb?
O, kto otworzył? O, baby.
Baby boy.
Mały coś ten dostawca.
Lady boy.
Ladies, gentlemen.
Ej, ten dostawca chyba jest mini-Mike'iem.
A.
Pizza! Bierto! A, mam pizzę, jej!
Ja nie jem na razie, albo dobra, wiem.
Zjadłem, ja zjadłem.
Dobra. Możemy coś upichcić.
Ja skaczę po stole. Okej, i co?
I trzeba znaleźć kod, trzeba znaleźć kod.
Trzeba, jaki kod? A.
I trzeba znaleźć kod.
Idę z tobą. Jest tu jakiś sprint czy coś? Ej, jakiś breaking news za 30 sekund. Idę oglądać. Odwal się z tą pałką. Ej, masz pizzę jeszcze? Ja nie mam.
Nie, ja też nie mam, ale mam energetyka.
A ja mam pałkę, którą cię mogę walnąć w łeb.
I dwa jabłka. I też mam pałkę.
Ale oglądamy Breaking News Live in 15 sekund jeszcze.
Aha. W ogóle?
Czekamy sobie.
W ogóle jeszcze jakby będzie cięcie.
Ale ścisz się trochę!
Dobra, teraz ja będę sobie robił cięcie, muszę zapamiętać 6:30 i będę robił cięcie, bo jak to się skończy, to będzie box PvP jeszcze. No i tu pół filmu nie będzie.
Czyli?
Będzie box PvP. Daj skip.
Mhm. Breaking News, the Pulse.
Daj skip.
Skip, dobra, gdzie to jest skip?
Na górze.
A.
A sera bum,
Dobra, idziemy, ale noc się zrobiła. Ej, ta noc wygląda, jakby to były gdzieś ledy.
No powiedz mi, że tak nie jest, no na pewno to, no bo tak jest.
<clears throat> Sleeping. No
Idę spać. Dobranoc, widzowie.
Włamali się.
Ha, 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 ha.
Dobra. Pierwsza walka dzisiaj.
No, przecież to są jakieś Mikołaje święte.
Dostaję. Dobra. O, nice. Aha, ja go w ogóle nie biłem, bo ja nie miałem pałki w ręce.
Co ma? Aha. To beka z ciebie.
<laughs>
Idę spać.
Właściwie. Dobra, idziemy dalej spać, bo właśnie trzeba iść. Miał iść dalej spać? Nigdy. I teraz patrz, zaraz nam się otworzą drzwi i pójdziemy, o właśnie po deski i
No.
trzeba zabudować okna.
Tam są deski, ja idę po deski. Patrz, patrz, patrz. A!
O, mamy deski blisko.
Mam deski!
Wybrałem specjalnie takie miejsce. Ja zabudowywuję te małe okno. Dobra, zabudowałem.
Ja idę te duże zabudować.
Dobra. Dobra. Ja to buduję te małe.
Ja buduję te duże. Budowlanko, budowlanko. Dobra, chyba wystarczy. Nie, nie wystarczy.
Boom, boom.
Stawiaj. Ej, drewno mi się skończyło. Idę po więcej. Okej, mam więcej drewna i bunkrujemy się.
Ja jeszcze różowym zabudowywuję, żeby było te osiągnięcie, że najwięcej zabudowałem.
Aha, ja tu buduję te duże nasze w naszym pokoju okno. Już prawie skończyłem. W sumie tak teoretycznie to już skończyłem, ale ja lubię być.
Co to jest? Czekaj. Find the switch light, you have 20 sekund, jump to quit.
Okej. Co? Jak jump to quit?
Czekaj, bo ja robię ten. Quiz jakiś, może coś dostanę.
Jaki quiz?
No taki jakby quiz, że znajdź światło.
Znajdź twoją babcię? Też znam taki.
Robiłem.
I masz twoją babcię?
A pisało, kto najwięcej zabudował?
Twoją babcię?
A pisało, kto najwięcej zabudował
Nie wiem, ja nic nie widziałem o pisaniu.
A pisało coś?
Ale gdzie?
No, ogólnie czy coś pisało? O nie, zabudowali już kibel.
<laughs> A tego pokoju nie można zabudować w ogóle. Czemu go nie mogę zabudować? Dobra, nieważne.
Ej, co jest otwarte?
Ale co jest otwarte?
Ja otwarłem piwnicę.
Jak otwarte? Gdzie? Idziemy do piwnicy. Ciu, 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 babka.
Idziemy?
Ale gdzie?
Dobra, chodź. Chodź, idziemy.
Czekaj, ja tu to okno zabuduję. No, gdzie?
No tu jest piwnica.
O kurde, piwnica. <clears throat> Co sobie może...
Ja idę po łom, ja idę po łom. O nie, nie można łomu wziąć.
A ja... No czemu tego się nie da wziąć?
You did a... O nie, great job.
Jabłko.
O, dobra.
Mam jabłko i mam... Nie mam młotka.
Dobra, uciekamy stąd.
Mam żubrówkę.
Ja co to jabłko zjadłem. Dobra, idę z piwnicy, wracam.
No, dobra, więc teraz no będzie.
No i co teraz robimy? Noc chyba.
Dobra. Ja muszę.
Gdzie mnie zrespiło?
Ja na chwilkę robię cięcie.
O.
Jak się da.
Czekaj, bo mi tu... Ty babsztylu, kociaku.
Ale jak to zrobić?
Nie wiem.
Cięcie.
Na kapkucie sobie jakby to będziesz robił.
No dobra, nakapkujcie, dobra. To czekajcie. Ja na chwilę nie będę miał głosu.
Dobra. O, szafki jeszcze ich nie przeszukałem, myślę.
Halo, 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 jak mnie słuchasz za jakiś ten.
Ej, przez chwilę się było słychać jak taki typowy ratownik. No i co robisz? No chodź gdzieś. Ej, bo się zrobiło ciemno. Idziemy gdzieś, czy nie? Where is that light coming from?
A co, jest noc? Jest noc?
Nie wiem, chyba tak. Ja idę spać.
Dobra. Już jest. Tak, jest noc. Ja jestem u niebieskich w pokoju.
Ja u nas. Dobranoc, widzowie, pora. Włamali się. Znowu mi.
Jeszcze z 2 i z 10 minut to będzie trwało, jak nic. Możemy wyjść.
No to...
Możemy wyjść.
Będą dużo cięć.
To wyjdźmy. To wyjdźmy i idźmy nagrać box PvP.